Pamiętacie podniesioną rabatę, którą robiłam parę lat temu? Co piesa chcesz? Piłeczkę przyniosłaś? Yy, chciałam powiedzieć, że ta rabata podniesiona zdawała egzamin, dopóki nie urósł sąsiada orzech i zacieniał bardzo. I w tym roku sobie kupiłam takie elementy. Tu jest piłeczka. Tu. No witam, Pszczeli Ogród. Dzisiaj będzie trochę o podniesionych rabatach i o pszczółkach na koniec. Dawno mnie tu nie było na kanale. Jakiś tam filmik wczoraj wrzuciłam. I, i dzisiaj tutaj jestem też na działeczce. Trochę sobie tutaj rozgrabiłam rzeczy. Yy, Chciałam tutaj nawiązać do tej podniesionej rabaty. Tutaj robiłam jak parę lat temu filmik z tą podniesioną rabatą, która była zrobiona z tych elementów. Tutaj po lewej stronie, z tych ogrodzeniowych. Tu wrzucę u góry kartę tego filmiku, możecie sobie zobaczyć. Ona była dłuższa trochę, bo miała jeszcze połączenie tutaj w środku, były takie słupy cięte i jeszcze płyta jedna była przecięta na pół, ale to było za długie, nie zdało egzaminu. I zresztą dopóki sąsiad na orzech nie urósł duży, to zdawało to egzamin. Powiem szczerze, że te rabaty podniesione, no są plusy i minusy, ale więcej mi się wydaje jest plusów, dlatego że tutaj w tych rabatach ja myślałam, że to trzeba codziennie, co roku przekopywać. Nie, to jest w ogóle niepotrzebne. Nie ma co przekopywać, wystarczy wyrównać po, na wiosnę przed sianiem i, i, i wszystko. No, chwasty wiadomo rosną, trzeba czymś wyściółkować albo plewić, natomiast no, wysusza się troszeczkę, więcej niż w ziemi. Trochę się wysusza, a tak to dużo, dużo fajniej się obsługuje, jeżeli chodzi o, o pielenie. Można sobie tam między tymi rabatami teraz jakąś deskę położyć, usiąść sobie, czy na rabacie usiąść. Także no, same, same więcej plusów niż minusów jest. Ja tutaj tą skróciłam rabatę, bo niepotrzebna mi była taka długa, zresztą tutaj bardziej taka, wydaje mi się, jest stabilniejsza. Chociaż już drugi raz bym nie zrobiła z, z ogrodzenia, bo to jest za wielkie, za masywne i do przerobienia potrzebna jest, dwie osoby są potrzebne, żeby to cokolwiek z tym zrobić. Natomiast to sobie kupiłam u nas w jakimś tam sklepie ogrodniczym. Zauważyłam właśnie, jak byłam po jakiejś ziemię.
Spokój, Gusia. Jak byłam po jakąś ziemię yy, i fajnie mi się wydawała, fajna ona jest tutaj. Nie będę tutaj lokowała żadnego produktu, ale ona jest taka przebijana drutami, są dziury zrobione, otwory na, na przebicie. Druty osiemdziesiąt, czterdzieści w ziemi jest, czterdzieści wystaje. Płyta ma metr na czterdzieści, o matka jak ślisko. Tu niestety deszcz padał i, i tu jest gliniasta ziemia. To są też plusy i minusy takiej ziemi, ona utrzymuje wilgoć. Natomiast w, w czasie deszczu jest bardzo śliska i długo utrzymuje y, wodę. Ja tu musiałam tą matę zgarnąć, bo tu mam taką małą szkółkę i na razie jeszcze jej nie poprawiłam, bo muszę tu poprzestawiać, ale to dopiero na wiosnę. Także jeżeli bym miała teraz coś robić, to na pewno bym nie, nie robiła takiej wysokiej, bo te mają pięćdziesiąt, a płyta ma dwa metry, czyli cztery metry rabaty. Tamte też mają cztery metry, ale tamte płyty mają czterdzieści centymetrów wysokości, metr długości. I no trochę węższa jest, bo ta ma znowu tutaj chyba metr dwadzieścia płyta, a tamte metrowe wiadomo. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Wzmocniłam, bo tamta, ta, ta stara, ja tam wrzuci, wrzucę wam link u góry karty. I tamta miała tutaj rurki i te rurki niestety się nie, nie utrzymywały tej rabaty, że tak powiem, w ryzach. One się ruszały. Zresztą no nie wiem, jak tu będzie po zimie, chociaż staraliśmy się tutaj zrobić to ma dosyć, dosyć dobrze. Są wkopane te kątowniki w ziemię sporo. Drutami jeszcze są wzmocnione, też do ziemi są wbite druty. I ja bym jeszcze tutaj myślała, jak mąż przyjedzie, żeby mi tutaj u góry przy, przy te druty przyspawał, może u góry chociaż ze dwa. Złapał jeden z jednej strony, jeden z drugiej strony takim łącznikiem od góry. Zobaczę, jaki, co powie na ten mój pomysł. I, i co więcej, myślę, że, że będzie, że będą rabaty wykorzystane. Tutaj mają słoneczne miejsce, zresztą tu mam też szkółki, doniczki i jak sobie puszczę podlewanie, to od razu będzie mi też podlewało te rabaty, bo tam, tam to niestety późno było słońce i, i zresztą orzech nie jest dobry na, na nic, co rośnie pod nim. Rabaty były tam, gdzie rozjechane jest to. Właśnie też mi chodziło o to, żeby tam taki porządek zrobić, bo tam mi się zrobił taki bałagan i niestety Za bardzo w kącie tam było i tam po prostu się nie chciało robić i tyle. Także śledźcie kanał, zobaczymy jak te rabaty, jak w tych rabatach będzie rosło i oglądajcie, subskrybujcie, łapki w górę. A tutaj pszczółki moje już śpią. Tu przed pszczółkami jak jakieś kwiatki wyrywam, wycinam, to wrzucam tutaj, bo to jest taka łąka kwiatowa. Już trochę się w tym roku tej łąki zrobiło kwiatowej przed tymi ulami. No tu mam jeżówkę, chciałabym, żeby mi się trochę wysiała, ale zobaczymy. A pszczółki śpią, w tym roku nawet sezon był niezły u mnie, wszystkie się przezimowały. Ja tutaj paski w sierpniu powiesiłam z kwas, na kwasie szczawiowym i dwa razy oddymiłam je parę dni temu, ostatni raz. I mam nadzieję, że wystarczy. No teraz wszystko zależy od zimy, od długości, od, od kondycji pszczół, od zazimowania. Mam nadzieję, że z roku na rok większe doświadczenie i jakoś to lepiej idzie. Chyba że się zdarzy jakaś nie, niewyobrażalna zima, no to może być różnie. Jeszcze kilka słów na temat zimowania pszczół, bo tutaj na kanale nie tylko pszczelarze oglądają, ale i amatorzy. A dosyć myślę, że ciekawa sprawa jest na temat zimowli pszczół, bo zimowla to jest właśnie zimowanie pszczół. Jak to się odbywa? Pszczoły w zimę nie są aktywne, one tak jak już teraz jest poniżej dziewięciu stopni, to już nie wylatują. Jak wylecą, jak jest cieplej w dzień i nie zdążą wrócić, to niestety truchleją. Często jest taki widok, że na śniegu leży trochę pszczół, niestety żyją, ale już to zimno dało im się we znak i już nie są w stanie po prostu się podnieść. Jak to wygląda? Pszczoły tworzą, rodzina pszczela tworzy taki kłąb, taką kulkę w zależności od wielkości rodziny, a wielkość rodziny zimą może być różnie. O ile w lato jest pszczół około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu tysięcy w ulu jednym, to zimą waha się ona w granicach plus minus dwadzieścia tysięcy, w zależności też od siły rodziny. I no widać, że to jest dużo mniej, to jest trzy cztery razy mniej niż w sezonie zimowym, niż w sezonie letnim. I jak to wygląda? One siedzą w takiej kulce na ramce, ramki są jedna koło drugiej, są ściaśnione tak, zajmują około sześciu, siedmiu, ośmiu ramek wielkopolskich, tak jak u mnie. Tutaj na dole jest ten korpus malutki, on jest pusty, bez ramek. Pszczoły są u góry w tej większej skrzyneczce i one się zbijają w taką kulkę, mają pokarm, po prostu zakarmia się pszczoły na zimę syropem cukrowym, jak się odbierze miód. Warto odebrać miód, bo, miód, bo często na jesieni jest to miód spadziowy, który jest szkodliwy niestety do, dla pszczół na zimę, ponieważ pszczoły po miodzie spadziowym mają często biegunki na wiosnę, chorują i tak to wygląda, więc w kłąb się zbijają te pszczoły, które zimują i Utrzymują sobie tam temperaturę dodatnią i to, żeby było ciekawiej, w zależności od tej temperatury na zewnątrz jaka jest, to taka jest temperatura w środku i ona się waha od dwudziestu, około dwudziestu, dwudziestu paru do trzydziestu nawet stopni. Im bliżej środka kłębu, tym jest temperatura wyższa, na brzegu kłębu jest niższa i te pszczoły tak sobie pracują, one są w ruchu, aby utrzymać ten kłąb w temperaturze. Często jest poza kłębem temperatura dużo niższa, a nawet i ujemna jest w ulu. Jak jest mniej pszczół oczywiście, bo jak jest więcej, to one tam ogrzewają. Jeszcze jak jest dobrze ocieplony ul, to, to jest w miarę ciepło. Także cieplutko, one nie są ruchliwe. Czym zima jest chłodniejsza, to dla pszczół jest lepiej. Czym są niższe temperatury, to dla pszczół jest lepiej, ponieważ one mniej zjedzą, mniej są ruchliwe i, i lepiej wychodzą z takiej zimy. Także mówi się, że pszczoły nie muszą być tam wcale tak opatulone, żeby tylko miały jedzenie i żeby miały sucho nad głową, a tak naprawdę czytałam taką opinię gdzieś, że mogą nawet na zawieszonym odwrotnie wiadrze przezimować, żeby tylko miały tam po prostu odbudowane plastry i z miodem. No nie testowałam tego, także ciekawa dosyć sprawa, jeżeli chodzi o zimowlę pszczół. I no, to jest, to jest taka, takie hobby, hobby dosyć, że tak powiem, kosztowne. Nie wiem, czy drugi raz, znając po prostu czas, ile trzeba poświęcić, pomimo tego, że to jest fajnie, wszystko ładnie, ale czy jeden, czy dwadzieścia uli, to trzeba mieć ten sam sprzęt praktycznie i no, jest to kosztowne. Już nie wspomnę o godzinach pracy przy ulach. Także no, mam nadzieję, że będzie wszystko ok i śledźcie kanał, także do usłyszenia. Pszczeli Ogród. A tu gwiazda, co tam znowu tak się oblizujesz? Gusia? Co się Gusia oblizuje, tak? Trawę liżesz? A piłeczkę, piłeczkę ci kopnąć? No mogę ci kopnąć piłeczkę. Za blisko, tak? Także papa.